Love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for?
Więc hej, witam Was już w trzecim odcinku z serii z Martyną w MSP. I dziś nadal jestem chora, więc naprawdę masakra. Okej, już status zmieniony. Chciałabym pokazać, ktoś chyba do mnie pisał. Hej, weź mnie do jakiegoś twojego artbooka, Boże, please, weź mnie do... Boże, ale czemu tak bardzo chcesz? XD. Okej, już nikt nie pisze na razie hej, ty, więc odświeżmy jeszcze raz status. I tak, tutaj to jest to samo, co było. Kończy mi się VIP, jak widać w sumie. I chyba go sobie przedłużę za jakieś, jak będzie już, wiecie, takie, że dwa chyba, czy jeden dzień ci zostało, to ja sobie wezmę znowu na miesiąc tego za 25 niebieskiego. Bo będę go przedłużać właśnie. Też przez telefon. No i będę go przedłużać, więc tak. Okej, czekajcie. Dobra, pokażę wam tego artbooka. Starałam się nad nim, nie wiem, czy mi wyszedł, ale zeszło mi się jakieś, nie wiem, 40 minut nad nim. Chociaż nie, no nie wiem, czy z 40, nie, no może z 30 minut. Więc tak. No. Jestem jeszcze nadal taka wybuchowa, dlatego że no się wiecie, taka he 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 i bardzo w ogóle taka ten. Bo jestem po prostu chora, ale to mniejsza z tym, dobra. Bo ten nowy był bardzo fajny i uznałam, że ze mną też zrobisz taki fajny. Aha, ok. Pomyślę I jak będę robić nowy art, bo, oj Boże, art book, to cię wezmę XD, a tak w ogóle to dałaś love it pod tym moim. Tak się z ciekawości spytamy. Dobra, to może pozdrowionka zróbmy. I już wchodzę i będziemy pozdrawiać. Więc pozdrawiam Słodziutka 097. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście. Pozdrawiam również Oliwia 2010, 2010, no jak to woli. Jeszcze pozdrawiam Ever After Haka, nie wiem, Hajka, nie wiem jak zależy jak na to mówicie, czyli Agusia, serdecznie pozdrawiam. I wbijajcie na jej kanał Agnieszka Winiarczyk. Pozdrawiam oczywiście Kamilę, czyli 55 Kamila 5. Pozdrawiam też Pataszo, czyli Oliwcię ukochaną również. I oczywiście twojego pieska, Snopiego, który jest przesłodki. I gratulacje, bo jesteś już 2 lata na Movie Star Planet. Uch, ja o wiele mniej. <laughs> Ale nieważne. I kogo jeszcze tu bym mogła pozdrowić? Chyba już nikogo raczej. No, więc pozdrowiłam te osoby chyba, które chciałam. Dobra. No i to już pozdrowienia chyba wszystkie, chyba że jeszcze mi się coś tam przypomni, bo tak to już raczej nie. Okej. Zobaczmy sobie, czy doszły jakieś love it w pokoju. Tak, doszedł jeden, bo było 79, więc jeden doszedł. Tu. A zauważyliście, że zmienili tą animację? Ona nie jest taka, jak była kiedyś. Teraz jest taka dziwna. Mi się już takie nie podoba. Tamta była lepsza.
Ta jest ta z torbą, to nie wiem. To nie wiem. Ta mi się bardzo podoba. Jest ładna, ale nie. Zostańmy przy tej. I chyba sobie kupię jakąś nową animację tak przy okazji. Oj Boże, w odzież weszło, animację chcę kupić. No jestem bardzo mądra. Animacja. I to nie wiem, w pozach sobie coś kupię. Chciałabym taką z jakimś pączkiem. Taka była, taka jedna fajna. Albo jakąś inną, nie wiem właśnie. Jakąś taką ciekawą. No. Strasznie mi jakoś internet dzisiaj muli. Nie. I dzisiaj wolniej myszką biorę, dlatego że nie mam myszki, tylko muszę panelem na laptopie sterować i dlatego wolniej. Fajne nawet. A to co to? Czy chcesz zmienić schemat kolorów, aby zwiększyć wydajność? Zmień schemat kolorów na podstawowy Windows 7. Zachowaj bieżący schemat kolorów, ale pytaj ponownie przy dalszym spadku wydajności komputera. Zachowaj bieżący... Czekajcie chwilę, ze dwóch. Okej. Sorry, przeleciałam troszkę. Przez przypadek, bo się zapomniałam. <laughs> Więc przeleciałam w tym czasie troszkę stron. Ale tak to jest okej, dobra. Jeszcze jedna. Ta mi się też nie podoba jedna. O, co to? No nikt mi... O Boże! Pozdrawiam. Poczekajcie chwilkę, bo mi się... O Boże, jak się to nie... Czemu nagle każdy hejety M, U, U, A, A, X, D? Pozdrawiam serdecznie. Okej. Czekajcie, bo się tnie strasznie. Czerwona 120 małpa małpa.
Okej. I jeszcze Forsycja 555. Okej. Sprawy już załatwione. <laughs> Bardzo dziękuję. I wiecie co? Chyba kupię tą animację. No, uśmiechnięta buźka. O, mamy hej, ty kolejne. Również pozdrawiam. O, to jest ta dziewczyna, która mi dawała prezent. <laughs> Więc pozdrawiamy Rocky Blue 213. No i już. Okej. Dobra. Wszystko już jest załatwione. Okej. I chyba wezmę sobie tą animację, kupię. Czekajcie chwilkę. Sekundka. O Boże, chusteczki. Poczekajcie, naprawdę sekundę. Staram się jak najszybciej wam wszystko tu. Ale właśnie mój jeden powód, który mi przeszkadza, to właśnie, że jestem chora. I o, dostaliśmy grafy. O, czekajcie. Boże, jeju. Czemu każdy pisze nagle w tej samej chwili? No ja tego nie rozkminiam. Jak ten film będzie się nazywał? Z Martyną MSP 3. Mój kanał. Oj, kanal to Tynka Games. Dobra, czekajcie chwilkę. Zrobię cięcie, bo będę smarkać. Okej, jestem. Odpisała nam aha. I buźka. Dobra. Zrobiłam cięcie, bo nie chciałam, żebyście słyszeli, bo to jest takie dziwne troszkę by było. Ale okej, już jestem. I nagrywam 11 minut. To, co kupię, chyba tą animację. Co fajna jest nawet. Mi się nawet podoba. Dobra, no to kupujemy, a jak trudno.
No i kupiliśmy animację w kategorii pozy ją mamy. Więc wchodzimy sobie w pozy. Albo nie, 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 nie. Najpierw się przebierzmy. Najpierw się przebierzmy. I sobie zobaczymy. A, oj, oj, oj. Taka cenzurka powinna tu teraz być. Zrobię chyba, nie no, tu będzie cenzurka, zobaczycie to. Tu będzie cenzura. Okej. I już. Zmieniliśmy. Teraz sobie dajmy w pozy właśnie. <coughs> Przepraszam. I ją załóżmy. Okej, mamy. No to teraz tak. O, znowu Love It dostał mój artbook. Dziękuję. O Boże! Okej. Napiszę, no. Okej, napiszę. <sighs> Okej. Idziemy. Roześlijmy znajomym mojego artbooka. 11 Love It. No dobra, dobra. <laughs> Subuję twój kanał, będę oglądać. Pozdrawiam twoich widzów, choć sama nim jestem. Dziękuję. C, I, E, K, U. Boże, ale mi się wali. O, będzie tak ładnie, w takich bluzkach. Okej, jest gites, majonez. Roześlijmy znajomym teraz. Nie lubię, jak nie mam myszki, wiecie? Wolę, jak mam myszkę i lepiej mi się steruje po prostu. Ale no nie narzekam jeszcze jakoś. Pamiętajcie! Czekajcie, czy mi się wydaje, czy coś było pisane? A nie, dobra, nie było pisane, czyli jest okej. No mam nadzieję, że ktoś mi tutaj jeszcze da Love It pod moim artbookiem, bo mi się strasznie przyda. Jeszcze raz roześlijmy.
Okej. Już no wyświetliliśmy. Jak ktoś polubi, to się cieszę. Okej, dobra. Ale już musimy. Czekajcie chwilkę. Już tego. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał. Bardzo. Bo jest chyba 8 subskrypcji. Tak, jest 8 subskrypcji, więc bardzo wszystkim dziękuję tym, którzy subskrybują mój kanał. I po prostu tak. No. Mój ostatni filmik to prezenty, który chyba wrzuciłam wczoraj i dziś właśnie wyjdzie ten filmik. I pamiętajcie, że też dziękuję za wszystkie prezenty, jakie dostaję od Was. I jest jedna mała wiadomość, która mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, pisałam, że zrobię. No, już dam, bo mi się zapomniało. Okej, i jak to? Pozdrawiam Kicia tą 12R, bo napisała hej ty, a ja każdego pozdrawiam, to hej ty. No dobra, zrobię, ale nie dziś. Okej, napisaliśmy już. Z głowy mamy. Więc tak, jedna mała wiadomość. Jeżeli pod tym filmikiem będzie 5-6 lajków, to kolejny filmik będzie bez kratek na niku, więc zobaczycie już nick. Dlatego myślę, że albo wiecie co, w tym filmiku już nie będzie zakratkowanego niku. Po prostu zrobię już, bo już dużo mam filmików. Mam, czekajcie, nie wiem ile, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć filmików, więc myślę, że 6 filmików wystarczy, aby już odkratkować sobie nick. Dlatego tak, nick będzie już odkratkowany. Więc mam nadzieję, że niektórym to sprawiło przyjemność. 12 lajków. Więc tak. Tak, zobaczmy skarbonkę, której chyba nie opróżnię, tylko poczekam do jutra.
Dobra. Bo już sporo trwa ten filmik, ale to nieważne jest. <laughs> No i tak, więc no, więc filmik właśnie dobiegł końca. Mam nadzieję, że się ogólnie Wam podoba mój dzisiejszy filmik. I oczywiście też ogólnie to, że mam nadzieję, że też Wam się właśnie podoba to, że jest dzisiaj już bez zakratkowanego niku. Więc jeżeli Wam się to podoba, no to oczywiście piszcie w komentarzach, czy Wam się to podoba, bo to też się czasami przydaje mi, bo wiem, co sądzicie na temat wszystkich tych rzeczy. Więc dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. To pa!